Dzień dobry, witam Was moi drodzy. Po ostatnim odcinku powstało bardzo wiele różnych pytań dotyczących metody, którą zaprezentowałem, ale dzisiaj nie będę odpowiadał na pytania, dlaczego nie powinniśmy sprawdzać tętna poszkodowanemu, czy nie będę rozważał, czy potrząśnięcia powinniśmy dokonać lewą czy prawą ręką i jakie to rodzi konsekwencje. A wiecie dlaczego? Bo na całym świecie bardzo wiele osób walczy o to, aby nauczanie pierwszej pomocy na masową skalę odbywało się w jak najprostszy sposób. I jest w tym bardzo dużo racji. Dlatego, że ja, jako potencjalna ofiara, nie chciałbym, aby osoba, która ma udzielić mi pomocy, była sparaliżowana strachem, bo nie pamięta, czy zlokalizowania mostka powinniśmy, jak to ktoś napisał w komentarzu, dokonać w następujący sposób. Odmierzać dwoma palcami powyżej łuku żebrowego, ale nie więcej niż cztery centymetry pod linią międzysutkową w przypadku nieotyłego mężczyzny, czy o setce innych rozważań. Ta osoba ma udzielić jak najskuteczniejszej pomocy, jak tylko potrafi. I oczywiście idealnie byłoby, gdyby wszyscy posiadali wiedzę na poziomie ratowników medycznych. Ale tak naprawdę musimy zadbać o to, aby jak największa liczba osób znała podstawy. Dlatego zdawałem sobie wcześniej sprawę z tego, że każdy w Polsce jest specjalistą z zakresu prowadzenia reprezentacji piłkarskiej, czy jest specjalistą w zakresie skoków narciarskich, ale nie do końca myślałem, że aż tak bardzo w temacie pierwszej pomocy. Na szczęście każdy element, który mogliście zobaczyć w tym odcinku, został skonsultowany ze specjalistami absolutnie najwyższej klasy, o których mogliście przeczytać w opisie pod tym rzeczonym odcinkiem. Natomiast głównym tematem dzisiejszego odcinka jest użycie defibrylatora, a właściwie spowodowanie, że coraz mniej będziemy się go bali, dlatego że niewątpliwie jest to urządzenie, które drastycznie przyczynia się do zwiększenia przeżywalności takich poszkodowanych. Natomiast jego użycie wbrew pozorom nie jest takie trudne. Po to, aby nieco ułatwić sprawę, stworzyłem taki przewodnik w odpowiednim artykule na polimaty kropka p l. Link oczywiście znajdziecie w opisie i okaże się, że tak naprawdę każdy po przeczytaniu tego artykułu będzie wiedział, jak zachować się w takiej kryzysowej sytuacji. I na koniec chciałbym zdjąć z Was nieco strachu, dlatego że bardzo wiele pytań dotyczyło ewentualnej odpowiedzialności, na przykład za zniszczenie komuś ubrania albo za połamanie żeber w trakcie przeprowadzanej akcji. I pamiętajcie, że polskie prawo chroni nas w takich sytuacjach i do momentu, kiedy naszą intencją będzie faktyczna chęć niesienia pomocy, nic nam nie grozi. Ale po to, aby nieco pewniej czuć się w takich sytuacjach, naprawdę szczerze zachęcam Was do wzięcia udziału w kursach pierwszej pomocy, One bardzo często są bezpłatne, panuje na nich świetna atmosfera, a o ich przydatności nie muszę nikogo przekonywać. Jednak zarówno sobie, jak i Wam życzę, aby wiedza z takich szkoleń nigdy nie przydała nam się w praktyce. A ja tymczasem Wam bardzo dziękuję za dzisiaj, no i do zobaczenia następnym razem.